Każdy człowiek nosi w sobie pytanie, którego rzadko wypowiada na głos. Pytanie, które wraca w ciszy, późnym wieczorem, w chwilach zmęczenia. Albo wtedy, gdy mimo wysiłku coś wciąż nie układa się tak, jak powinno. Czy naprawdę rozumiem, kim jestem i dokąd zmierzam? Platon wierzył, że człowiek nie potrzebuje więcej bodźców, lecz więcej jasności. Nie więcej odpowiedzi, lecz lepszych pytań. Według niego rozwój nie zaczyna się od zmiany świata, ale od cichego porządku w myśleniu. Od zrozumienia, dlaczego pewne wybory nas wzmacniają, a inne, mimo pozorów, prowadzą donikąd. To nagranie jest zaproszeniem do takiego właśnie porządku. Dziesięć prawd Platona to nie są abstrakcyjne idee. To drogowskazy życiowe. Pomagają zobaczyć wyraźniej, podejmować właściwe decyzje i odzyskać poczucie sensu tam, gdzie wcześniej był chaos. Jeśli szukasz mądrości, która nie krzyczy, ale zostaje z tobą na długo, jesteś w dobrym miejscu. Zaczynamy. Prawda pierwsza. Człowiek nie cierpi dlatego, że świat jest trudny, lecz dlatego, że myli pozory z rzeczywistością. Większość ludzi wierzy, że ich problemy wynikają z okoliczności. Z pracy, z relacji, z braku pieniędzy, czasu albo szczęścia. A jednak te same warunki jednych niszczą, a innych wzmacniają. To nie świat jest decydujący. Decydujące jest to, jak go rozumiemy. Człowiek rzadko reaguje na fakty. Najczęściej reaguje na własne interpretacje. Nie cierpisz dlatego, że coś się wydarzyło. Cierpisz dlatego, że nadałeś temu znaczenie. Często takie, które nigdy nie zostało sprawdzone. Umysł bardzo szybko uznaje pierwsze wrażenie za prawdę. To, co znane, wydaje się bezpieczne. To, co powtarzane, zaczyna wyglądać jak rzeczywistość. W ten sposób można żyć życiem, które z zewnątrz wygląda sensownie, a w środku pozostaje puste. Można spełniać oczekiwania innych i jednocześnie tracić kontakt ze sobą. Można iść naprzód, a tak naprawdę krążyć w miejscu. Najtrudniejszą prawdą nie jest to, że świat bywa niesprawiedliwy.
Najtrudniejszą prawdą jest to, że umysł potrafi bardzo skutecznie wprowadzać w błąd. Dlatego rozwój nie zaczyna się od działania. Zaczyna się od widzenia. Od umiejętności odróżniania tego, co rzeczywiste, od tego, co tylko przyzwyczajone. Tego, co prawdziwe, od tego, co głośne. Kiedy zaczynasz widzieć wyraźniej, pojawia się spokój. Nie dlatego, że świat się zmienił. Dlatego, że przestałeś brać wszystko za pewnik. I to jest pierwszy krok do wolności. Nie zewnętrznej. Wewnętrznej. Prawda druga. Człowiek nie przegrywa z życiem dlatego, że jest słaby, lecz dlatego, że nie rozumie własnych impulsów. Wielu ludzi myśli, że problemem jest brak silnej woli. Że trzeba się bardziej starać, bardziej kontrolować, bardziej zmuszać. A jednak im mocniej ktoś walczy ze sobą, tym szybciej się wyczerpuje. Bo walczy nie z problemem, lecz z objawem. Człowiek nie działa chaotycznie bez powodu. Każdy impuls ma swoje źródło. Każda ucieczka coś próbuje ochronić. Czasem jest to strach przed odrzuceniem. Czasem potrzeba uznania. Czasem zmęczenie, które nigdy nie zostało nazwane. Impuls nie jest wrogiem. Jest sygnałem. Gdy próbujesz go tylko uciszyć, wraca silniejszy. Gdy próbujesz go zrozumieć, zaczyna słabnąć. Wiele decyzji, które nazywamy błędami, było w rzeczywistości próbą poradzenia sobie z napięciem. Nie były rozsądne, ale były zrozumiałe. Człowiek, który nie zna siebie, reaguje automatycznie. Człowiek, który zaczyna siebie rozumieć, zaczyna wybierać. To jest moment, w którym pojawia się prawdziwa siła. Nie w tłumieniu impulsów, lecz w rozpoznawaniu ich źródła. Kiedy zauważasz, co w tobie chce natychmiastowej ulgi, a co naprawdę potrzebuje czasu i uwagi, twoje decyzje stają się spokojniejsze. Nie dlatego, że znikają pokusy. Dlatego, że przestają tobą rządzić. Rozum nie polega na kontroli. Polega na prowadzeniu. A życie zaczyna się układać nie wtedy, gdy przestajesz czuć, lecz wtedy, gdy zaczynasz rozumieć to, co czujesz. Prawda trzecia. Człowiek traci spokój nie dlatego, że życie jest chaotyczne, lecz dlatego, że wewnątrz nie ma porządku. Wielu ludzi szuka równowagi na zewnątrz. W stabilnej pracy, w relacjach, w bezpieczeństwie. I kiedy coś z tego się chwieje, pojawia się lęk. A jednak są ludzie, którzy w trudnych warunkach zachowują spokój. I tacy, którzy w wygodnym życiu wciąż czują napięcie.
Różnica nie leży w sytuacji. Leży w środku. Człowiek składa się z różnych sił. Jedne chcą natychmiastowej przyjemności. Inne pragną sensu i kierunku. Jeszcze inne chcą po prostu odpoczynku. Kiedy te części ciągną w różne strony, pojawia się chaos. Nie ten widoczny na zewnątrz. Ten, który męczy w ciszy. Wtedy nawet dobre decyzje przestają dawać ulgę. Bo są podejmowane bez wewnętrznej zgody. Porządek nie polega na tym, że jedna część wygrywa. Polega na tym, że każda zostaje zauważona. Gdy potrzeba przyjemności jest ignorowana, wraca w przesadzie. Gdy potrzeba sensu jest odkładana, pojawia się pustka. Gdy potrzeba odpoczynku jest lekceważona, ciało zaczyna protestować. Spokój rodzi się wtedy, gdy zaczynasz słuchać siebie bez oceniania. Nie po to, by spełniać każdą zachciankę. Po to, by rozumieć, skąd ona się bierze. Człowiek, który ma porządek w środku, nie potrzebuje ciągłej kontroli świata. Reaguje spokojniej. Decyduje wolniej. Rzadziej żałuje. Bo prawdziwa harmonia nie polega na idealnym życiu. Polega na zgodzie wewnątrz. A tam, gdzie pojawia się zgoda, pojawia się spokój. Prawda czwarta. Człowiek gubi sens nie dlatego, że nie ma celu, lecz dlatego, że myli wartość z uznaniem. Wielu ludzi żyje tak, jakby ich wartość była czymś, co trzeba udowodnić. Przez wyniki, przez porównania, przez bycie lepszym od innych. Na chwilę to działa. Pojawia się motywacja. Poczucie znaczenia. Ale potem znów przychodzi pustka. Bo uznanie nigdy nie jest trwałe. Zawsze znajdzie się ktoś szybszy, mądrzejszy, bardziej podziwiany. I wtedy cała budowana wartość zaczyna się chwiać. Człowiek, który opiera poczucie sensu na reakcjach innych, oddaje im władzę nad sobą. Każda pochwała podnosi. Każda krytyka osłabia. A to bardzo krucha konstrukcja. Wartość nie rodzi się z bycia widzianym. Rodzi się z bycia w zgodzie ze sobą. Zrobienia tego, co uważasz za słuszne, nawet wtedy, gdy nikt nie patrzy. Z decyzji, które nie przynoszą natychmiastowych nagród, lecz budują spokój. Ambicja sama w sobie nie jest problemem. Problemem jest ambicja, która nie zna granic.
Gdy chcesz być kimś zamiast być sobą. Gdy gonisz obraz zamiast sens. Wtedy nawet sukces nie daje satysfakcji. Bo nie jest twój. Jest odpowiedzią na cudze oczekiwania. Człowiek, który odnajduje wartość w środku, przestaje się spieszyć. Nie musi udowadniać. Nie musi porównywać. Robi swoje. Spokojnie. Konsekwentnie. I to właśnie wtedy życie zaczyna nabierać znaczenia. Nie przez to, jak wygląda, lecz przez to, jak jest przeżywane. Prawda piąta. Człowiek staje się wolny nie wtedy, gdy może robić wszystko, lecz wtedy, gdy wie, dlaczego coś robi. Wielu ludzi utożsamia wolność z brakiem ograniczeń. Z możliwością wyboru bez konsekwencji. Z życiem bez zobowiązań. A jednak im więcej swobody bez kierunku, tym więcej zagubienia. Bo wolność bez sensu szybko zamienia się w chaos. Człowiek, który nie zna powodów swoich decyzji, staje się ich niewolnikiem. Reaguje na okazje, na nastroje, na impulsy. I dopiero później próbuje nadać temu znaczenie. To nie jest wolność. To jest dryfowanie. Prawdziwa wolność zaczyna się w momencie uświadomienia. Gdy wiesz, co tobą kieruje. Gdy rozumiesz swoje potrzeby, lęki i pragnienia. Wtedy nawet ograniczenie przestaje być ciężarem. Bo jest wybrane. Odpowiedzialność nie jest przeciwieństwem wolności. Jest jej warunkiem. Człowiek, który bierze odpowiedzialność za swoje decyzje, odzyskuje sprawczość. Nie obwinia świata. Nie czeka, aż coś się wydarzy. Działa spokojnie. Zgodnie z tym, co dla niego ważne. Wolność nie polega na ucieczce od struktury. Polega na tworzeniu własnej. Gdy wiesz, kim jesteś i dlaczego idziesz w określonym kierunku, nie potrzebujesz ciągłego potwierdzania. Nie boisz się chwilowego dyskomfortu, bo masz coś stabilniejszego niż przyjemność. Masz sens. I to właśnie on sprawia, że nawet trudne życie może być spokojne. A proste decyzje mogą prowadzić daleko. Prawda szósta. Człowiek najczęściej myli miłość z potrzebą, a bliskość z lękiem przed samotnością. Wielu ludzi wierzy, że kocha, a tak naprawdę boi się zostać samemu. Szukamy drugiego człowieka nie po to, by się spotkać, lecz po to, by coś w sobie uciszyć. Pustkę, niepokój, brak potwierdzenia własnej wartości.
Gdy relacja zaczyna się od potrzeby, to bardzo szybko zamienia się w zależność. Jedna strona chce więcej uwagi. Druga zaczyna się oddalać. I pojawia się ból. Nie dlatego, że zabrakło uczuć, lecz dlatego, że relacja miała wypełnić coś, czego nie potrafiliśmy dać sobie sami. Bliskość nie polega na tym, że ktoś ratuje nas przed samotnością. Polega na tym, że dwoje ludzi, którzy potrafią być sami, decyduje się być razem. Miłość nie jest ucieczką od siebie. Jest spotkaniem bez maski. Kiedy próbujesz być kochany za wszelką cenę, zaczynasz się dopasowywać. Zmieniasz się. Rezygnujesz z siebie. I w takiej relacji tracisz coś ważniejszego. Autentyczność. Człowiek, który zna swoją wartość, nie trzyma drugiego ze strachu. Nie manipuluje. Nie wymusza. Daje przestrzeń. Bo sam ją w sobie ma. I właśnie wtedy relacja przestaje być ciężarem. Zaczyna być wyborem. Nie lekarstwem na brak, lecz dodatkiem do pełni. Prawda siódma. Człowiek najczęściej okłamuje nie innych, lecz samego siebie. Rzadko mówimy sobie prawdę wprost. Nie dlatego, że jej nie znamy, lecz dlatego, że jest niewygodna. Łatwiej jest znaleźć wytłumaczenie niż przyznać się do strachu. Łatwiej obwinić okoliczności niż zobaczyć własną odpowiedzialność. Umysł bardzo szybko buduje historie, które pozwalają zachować spokój. Nadaje sens decyzjom, które w głębi nie były uczciwe. I z czasem te historie zaczynają brzmieć jak prawda. Powtarzane wystarczająco długo stają się przekonaniem. Najgroźniejsze kłamstwo to nie to, które wypowiadamy na głos. To to, które powtarzamy w ciszy. Bo ono kieruje wyborami, relacjami, całym życiem. Człowiek, który nie chce zobaczyć prawdy o sobie, nie jest zły. Jest przestraszony. Prawda wymaga zmiany. A zmiana oznacza ryzyko. Dlatego tak często wybieramy wygodną wersję siebie. Tę, która pasuje do tego, co już jest. Ale im dłużej uciekasz od prawdy, tym głośniej ona wraca. W postaci napięcia, zmęczenia, poczucia, że coś jest nie tak. Szczerość wobec siebie nie polega na surowości. Polega na odwadze spojrzenia bez usprawiedliwień. Kiedy zaczynasz mówić sobie prawdę, pojawia się ulga. Nie dlatego, że jest łatwo. Dlatego, że jest jasno. A jasność zawsze prowadzi dalej niż obłęd.
Prawda ósma. Człowiek myli dobro ze przyjemnością, a zło z bólem. Wielu ludzi uważa, że to, co przyjemne, jest dobre, a to, co trudne lub niewygodne, musi być złe. Ale życie bardzo szybko pokazuje, że to uproszczenie prowadzi na manowce. Nie wszystko, co daje ulgę, prowadzi do dobra. I nie wszystko, co boli, jest krzywdą. Są decyzje, które są przyjemne tylko przez chwilę, a potem zostawiają pustkę. I są takie, które wymagają wysiłku, ale z czasem przynoszą spokój. Człowiek często unika tego, co trudne, nie dlatego, że jest złe, lecz dlatego, że wymaga zmiany sposobu myślenia. Umysł szuka skrótów. Chce natychmiastowego efektu. Szybkiego uspokojenia napięcia. Ale to, co dobre, działa wolniej. Ciszej. Bez fajerwerków. Dobro nie zawsze jest przyjemne. Czasem jest wymagające. Czasem oznacza rezygnację. Zło natomiast bardzo często przychodzi w miłej formie. Obiecuje ulgę. Obiecuje łatwiejszą drogę. I właśnie dlatego bywa tak przekonujące. Człowiek, który zaczyna rozumieć te różnice, przestaje kierować się chwilowym odczuciem. Zaczyna patrzeć na konsekwencje. Nie pyta już tylko, czy coś jest miłe. Pyta, czy coś go wzmacnia. I to pytanie zmienia sposób życia. Bo prowadzi do wyborów, które są dobre nie na chwilę, lecz na długo. Prawda dziewiąta. Człowiek może wiedzieć bardzo wiele i jednocześnie nie rozumieć niczego. Wiedza daje poczucie bezpieczeństwa. Pozwala czuć się przygotowanym. Sprawia wrażenie kontroli. Ale wiedza sama w sobie nie zmienia życia. Można znać setki zasad. Czytać książki. Słuchać mądrych słów. I wciąż podejmować te same decyzje. Bo rozumienie nie polega na zapamiętywaniu. Polega na przekształceniu. Dopiero wtedy, gdy wiedza wpływa na wybory, staje się mądrością. Wcześniej jest tylko informacją. Człowiek bardzo często gromadzi wiedzę po to, by nie działać. By odwlec konfrontację ze sobą. Łatwiej jest wiedzieć, jak żyć, niż faktycznie zmienić sposób życia. Prawdziwe rozumienie zawsze pociąga za sobą konsekwencje. Zmienia relacje. Zmienia priorytety. Czasem burzy stare schematy.
Dlatego bywa niewygodne. Człowiek, który naprawdę rozumie, nie potrzebuje imponować. Nie cytuje na pokaz. Nie udowadnia. Po prostu żyje inaczej. I właśnie po tym można poznać mądrość. Nie po słowach. Po spokoju, który z niej wynika. Prawda dziesiąta. Człowiek nie szuka prawdy po to, by ją znać, lecz po to, by według niej żyć. Wielu ludzi interesuje się prawdą, dopóki jest wygodna i nie wymaga zmiany. Ale prawda nie jest dodatkiem do myślenia ani ozdobą rozmów. Jest kierunkiem życia. Nie pojawia się po to, by imponować innym, ani po to, by mieć rację. Pojawia się po to, by porządkować decyzje i uspokajać wnętrze. Człowiek, który zaczyna żyć zgodnie z tym, co rozumie, nie staje się idealny. Staje się spójny. Myśli przestają iść w jedną stronę, a czyny w drugą. Znika wewnętrzne napięcie, które wcześniej było tłem wszystkiego. Nie pojawia się ciągła radość ani euforia. Pojawia się spokój. Prawda nie wymaga doskonałości. Wymaga uczciwego kierunku. Człowiek, który idzie w jednym kierunku, nawet powoli dociera dalej niż ten, który ciągle zmienia drogę. Dlatego mądrość nie polega na zbieraniu odpowiedzi. Polega na codziennym wybieraniu tego, co zgodne z tym, co już zostało zrozumiane. I to wystarczy, by życie przestało być walką, a zaczęło być drogą. Te dziesięć prawd nie ma zmienić twojego życia w jednej chwili. One mają zmienić sposób, w jaki na nie patrzysz. Bo kiedy zmienia się sposób myślenia, zmieniają się decyzje. A kiedy zmieniają się decyzje, zmienia się kierunek. Nie chodzi o to, by być idealnym. Chodzi o to, by być bardziej świadomym niż wczoraj. Nie musisz pamiętać wszystkiego, co tu usłyszałeś. Wystarczy, że zapamiętasz jedno zdanie, jedną myśl, jedną różnicę, którą dziś zauważyłeś w sobie. To właśnie z takich małych przesunięć rodzą się duże zmiany. Nie przez rewolucję, lecz przez konsekwencje. Filozofia nie jest po to, by uciekać od życia. Jest po to, by żyć spokojniej, mądrzej i bardziej po swojemu. Jeśli po tym nagraniu czujesz więcej jasności niż wcześniej, to znaczy, że to działa. Nie musisz niczego udowadniać. Wystarczy, że zaczniesz wybierać świadomie. I to jest prawdziwa siła.